Jeżeli nie znamy własnej historii, to jesteśmy tylko zbiorowiskiem ludzi. Historia to właściwie my jesteśmy. My tworzymy historię. Nazywam się Jędrek, jestem kasztelanem Zamku Chojnik i zapraszam do słuchania moich luźnych dywagacji na temat historii. Wielki Mistrz postanowił obejść armię polską i uderzyć, zaatakować z flanki. Manewr wprowadził, wprowadził szesnaście chorągwi do tego całego planu i dowodząc szesnastoma chorągwiami ruszył dużym łukiem, próbując polską armię obejść i uderzyć z boku. W momencie, kiedy przesuwał się bokiem, przez przypadek trafił na nieduży poczet, który stał na wzgórku. Się okazało, że jest to sam król Władysław Jagiełło, który stamtąd obserwował pole bitwy. Dla samego króla na szczęście nie został rozpoznany. Wprawdzie był to, zwrócił uwagę rycerz w pięknej zbroi na potężnym cisawym koniu. To jest taka maść, taka kasztanowata, tak określano mniej więcej wtedy konie. Z niewielkim pocztem, więc generalnie te szesnaście chorągwi nie były tym zainteresowane. Sam mistrz zresztą zabraniał jakichkolwiek tam wypadów na boki. Ale ta piękna zbroja jednak skusiła. Gdyby Wielki Mistrz wiedział, że, że tam stoi król, to mógł losy bitwy rozstrzygnąć w tym momencie właściwie. No ale niestety nie rozpoznał Jagiełły. No może dla nas, na szczęście. Dla siebie niestety. W każdym razie wszystko byłoby fajnie. Proporzec królewski został natychmiast zwinięty. Rycerze obstawiający króla <clears throat> próbowali go zasłonić, zwinęli chorągiew królewską, taki nieduży proporzec. Wydawało się, że cały incydent nie będzie miał jakichś poważnych konsekwencji, ale spod chorągwi wielkiego mistrza w pewnym momencie oderwał się jeden rycerz. Przedstawiany jako potężny rycerz na bojowym rumaku. Rzeczywiście był to kawał chłopa. Był to Dypold von Kokieritz, Kietrz, Kiekrzyc, Kukrzyc, różnie jest zapisywany. Rycerz, który pochodził z Łużyc, tutaj niedaleko Zgorzelca, ewentualnie inni twierdzą, że z okolic tutaj Lubania. W każdym razie pochodził tutaj z tych terenów. On był znany w wojskach krzyżackich, dlatego że wielokrotnie wypełniał różne misje dla wielkiego mistrza. Służył zakonowi dosyć długo, brał za to nawet spore nagrody, po kilkadziesiąt grzywien za jakieś tam wypełnianie misji różnych. Czyli nie była to osoba przypadkowa, startował w turniejach wielokrotnie, znany, dobry rycerz. No i on nagle zaatakował Jagiełłę. Podejrzenia są dwa. Albo go skusiła piękna zbroja i piękny koń, albo po prostu Jagiełłę rozpoznał, bo do niego posłował. Widział między innymi go w Toruniu niewiele wcześniej, w czasie rozmów polsko-krzyżackich. Licho wie, co go skusiło, w każdym razie zaatakował. Jagiełło od pojedynku się nie chciał uchylić, ruszył również.
I pamiętajmy, że niestety był to <laughs> poważny kłopot, dlatego że Jagiełło miał w tym czasie już sześćdziesiąt lat. Nie był młodzikiem, natomiast Dypold von Kiekrzyc był w sile wieku, cały czas w pełni sprawny. Jakby wyglądał ten pojedynek, sprawa jest bardzo śliska. Sienkiewicz tam podaje totalną bzdurę. Nie wiem, dlaczego Sienkiewicz to napisał, bo troszkę szkaluje króla. Napisał, że król go uderzył yy, odkryte czoło i go zabił własną ręką. No, jak na króla chrześcijanina i w ogóle, który miłował pokój, pisanie takiej rzeczy było troszeczkę nieeleganckie ze strony Sienkiewicza, tym bardziej, że król go nie zabił. Cała sprawa rozegrała się bardzo szybko. Do końca nie jest to wyjaśnione w jakiś sposób. W każdym razie na pewno król go nie zabił. Zbigniew Oleśnicki, sekretarz królewski, jeszcze wtedy nie biskup, znienacka zajechał z boku Dypolda i grzmotnął go jakimś kawałkiem złamanej włóczni, którą miał w ręku. Prawdopodobnie ogłuszył go lekko albo wytrącił z równowagi. Król uderzył w tym momencie Dypolda, zrzucając go z konia. I tutaj wyraźnie kroniki mówią, eskorta królewska rzuciła się i dobiła go. Natychmiast go zatłukli. <laughs> Czyli działali jak klasyczni ochroniarze. W każdym razie jedno jest pewne. Kilka źródeł o tym mówi i żadne źródło nie mówi, żeby król zabił tego Kiekrzyca. Bo tam jest u Sienkiewicza, że Oleśnicki zrzucił go z konia, a król go w odkryte czoło kopią uderzył. No przecież król by nie atakował leżącego przeciwnika jako prawy rycerz i chrześcijański król. To jest bzdura zupełna. Potem było podejrzenie, że zabił go Zbigniew Oleśnicki. Ale do dzisiejszego dnia jest w Rzymie list, ponieważ na kimś, kto ma mieć godność biskupią, nie może ciążyć rozlana krew, więc jest dokładne wyjaśnienie, w którym papież zezwala na przyznanie godności biskupiej Oleśnickiemu, przyjmując za wyjaśnienie, że on w rzeczywistości uderzył tego Kiekrzyca, do, do czego się przyznaje Oleśnicki, ale go nie zabił. I jest tam bardzo dokładny opis całego zajścia, który się pokrywa z innymi opisami, więc tutaj nie ma tej sytuacji, że to król zabił, a Sienkiewicz niestety trochę głupio napisał, że, że król go własną ręką zabił. No, no, no bez sensu. Finał był taki, że niestety, ale manewr się nie udał. Za wolno wykonywano te wszystkie manewry, niepotrzebnie tam był ten pojedynek, te wojska się przez moment zatrzymały, jak ten Kiekrzyc atakował. Po czym z, polskiego, z polskiej chorągwi krakowskiej w pierwszej chwili myśleli wszyscy, że to przywracają Litwini. Właśnie z powodu uzbrojenia, które Krzyżacy mieli, te sulice litewskie, które używała chorągiew Wielkiego Mistrza, zmyliły Polaków. Sądzili, że jadą Litwini, posiłki litewskie jadą. Dobiesław z Oleśnicy ruszył w kierunku tych chorągwi, zorientował się, że ma do czynienia z wrogiem, zaatakował wysokiego dostojnika krzyżackiego. Bardzo możliwe, że właśnie wielkiego mistrza. Tamten poradził sobie, odbił kopię i zranił nawet konia Oleśnickiemu, więc musiał być to ktoś, kto jest dobry w te klocki. A wiemy, że z kolei Ulrich von Jungingen wielokrotnie startował w turniejach rycerskich i był dosyć sprawnym rycerzem. Także nie wykluczamy, że nawet natarł na samego wielkiego mistrza. Nie jest to istotne w tym momencie. Wrócił natychmiast do swoich. Już było jasne, mamy przed sobą krzyżaków. Podstęp krzyżacki się nie udał, nie uderzyli z boku, chorągwie już w tym momencie się przygotowały szybciej i zrobił się kocioł. Cała armia krzyżacka dostała się w kocioł. Otoczona ze wszystkich stron przez oddziały polskie i w tym momencie zaczęła się makabryczna jatka. Póki armia się broni, straty są niewielkie. Znaczy póki walczy. W momencie, kiedy zaczyna się panika i ucieczka, robi się masakra. Część armii krzyżackiej uciekła do obozu. Obóz zdobyto w bardzo krótkim czasie, w sposób przeraźliwie krwawy, wyżynając tam prawie wszystkich. Reszta krzyżaków wyrwała się jakoś tam z okrążenia i zaczęła uciekać w stronę Malborka <clears throat> tą drogą, którą przyszli. Goniono ich cztery mile. Średnio mila to jest siedem kilometrów, to możemy sobie wyobrazić, jaki to jest kawał. Kroniki wprost opisują, że na dystansie tych, tych czterech mil wszędzie leżeli ludzie zakonu, bo nie krzyżacy, bo mówię, ich tam było niewielu, ale wszędzie leżały trupy uciekającej armii krzyżackiej. Po prostu rąbano ich bez opamiętania. Niewielu ich tam uciekło. W sumie na polach Grunwaldu utopiło się w bagnach przy ucieczce, bądź zostało wyrżniętych około osiem tysięcy ludzi z piętnastotysięcznej armii. Z czego większość dostała się jeszcze potem do niewoli. Właściwie przerażająca większość do niewoli się dostała, czyli właściwie unicestwiono tą armię. sześćdziesiąt procent armii została wybita do nogi. Zwycięstwo było absolutne. I tu taka ciekawa rzecz, którą podają wszystkie kroniki, straty polskie były niewielkie. Litwini prawdopodobnie ponieśli dużo większe straty, bo oni tam troszeczkę mieli poważne problemy z tym, z tą walką na samym początku. Ale straty polskie były niewielkie, bo zginęło tylko kilkunastu znaczniejszych rycerzy. Nikt z tych bardzo znanych rycerzy polskich. I podobno około pięciuset rycerzy mniej znanych, w ogóle nieznanych z imienia, nie z nazwiska. Yy, czyli te straty nie były wielkie. To niestety potwierdza fakt, że armia, która przegrywa i ucieka, jest bita bez miłosierdzia. Yy, tu jest yy, taka jeszcze historia, że w zasadzie my nie bardzo możemy znaleźć, gdzie teraz te trupy są. Część siedzi w bagnach utopiona. Te bagna się zamieniły w suche torfowiska i tam siedzą chłopaki zapakowane razem z końmi i prawdopodobnie w takim stanie, że można stwierdzić nawet treść żołądka. Więc oni czekają, aż ktoś się nimi zainteresuje. Tylko tak naprawdę <laughs> były problemy z ustaleniem pola w ogóle. Bitwy Grunwaldzkiej. Tam, gdzie dzisiaj stoi pomnik, gdzie są te wszystkie obchody, to jest miejsce obozu krzyżackiego. Tam był obóz krzyżacki. Bitwa rozegrała się dwa kilometry od obozu krzyżackiego, czyli w zupełnie innym miejscu. Nie tam, gdzie dzisiaj te wszystkie obchody obchodzimy. Teren się tam mocno zmienił. Poziom wód gruntowych obniżył się osiemdziesiąt centymetrów.
Czyli jeziora zmieniły kształty, część strumieni wyschła. W tych miejscach, gdzie wtedy było odkryte pole, dzisiaj może rosnąć las. Znamy miejsce pola bitwy, bo ono zostało już dokładnie określone. Nie ujawnia się go specjalnie tam w jakiś szczególny sposób, dlatego że tak, część tych zwłok prawdopodobnie pochowano w masowych grobach, tam gdzie, gdzie leżała większa kupa, tam wykopano dziurę do środka, oczywiście nagie trupy, bo wszystko grabiono, zasypywano i nie ma jakiegoś dużego jednego masowego grobu. Nie można tego znaleźć. Owszem, po, później znajdowano jakieś groby, potem te szczątki przenoszono i ładowano w jedno miejsce. Z dwustu pięćdziesięciu krzyżaków biorących udział w bitwie przeżyło y, zaledwie trzydziestu paru. I to kompletnie nieznanych takich zwykłych rycerzy, braci rycerzy. Żaden dostojnik poza y, jednym komturem Elbląga, który uciekł z pola bitwy, nie przeżył żaden. Część wybito jako jeńców. Wprost kroniki piszą, że y, zginął y, ścięty w godny pożałowania sposób w czasie ucieczki, czyli po prostu no, jeńca zamordowano. Trzech braci krzyżackich, których pojmał ojciec Długosza, piszącego tą całą kronikę, tą słynną. Trzech takich, trzech rycerzy pojmał, między innymi Markwarta von Salzach chyba, czy coś takiego, już mniejsza o te germańskie imiona i nazwiska, bo pogański język trudno wymienić. W każdym razie trzech tych rycerzy król natychmiast kazał oddać Witoldowi, a Witold ich dwa albo trzy dni po bitwie kazał ściąć. Nie przyniosło mu to sławy, bo jeńców się nie ścina, ale i Jagiełło wiedział, co robi, i Witold wiedział, co robi. Dlatego, że byli to bracia krzyżaccy, którzy bardzo często pośredniczyli w kontaktach zakonu z Witoldem. A z historii, kto się tym interesował, wie, że Witold różnie się zachowywał wobec Królestwa Polskiego. Raz z krzyżakami kombinował, raz ich zdradzał i prawdopodobnie w grę wchodziły rzeczy, żeby tych trzech zakonników za dużo chlapać jęzorem nie zaczęło, bo mogliby powiedzieć rzeczy kompromitujące zarówno Jagiełłę, jak i Witolda, więc najprościej Jagiełło odesłał do Witolda, Witold wiedział, co zrobić i po sprawie było. Bitwa skończyła się w późnych godzinach wieczornych. Nikt nie miał siły udzielać pomocy rannym. Sporo ich zmarło w ciągu nocy, która była zimna, burzliwa i deszczowa. Rano zajęto się tymi biedakami, którzy jeszcze gdzieś tam na tym polu ewentualnie żyli. Zaczęto bardzo szybko spisywać jeńców, których wzięto do niewoli. Zwykłych tam rycerzy spisano z imienia, nazwiska i kazano im się stawić z okupem następnego roku, do następnego roku praktycznie i puszczono ich wolno. Było to mądre posunięcie, bo pilnowanie takiej ilości jeńców i żywienie było bezsensowne, a tak to jesteś, jestem wspaniały król, was wszystkich puszczam wolno. Jedynie tych trzydziestu paru krzyżaków rozparcelowano po polskich zamkach jako jeńców i co bardziej znacznych rycerzy, między innymi książę, księcia Szczecińskiego i Herolda Cesarskiego, ich tam zatrzymano jako jeńców przez dłuższy czas. Krzyżacy musieli ich potem wykupić za dosyć sporą kwotę.
Następnie spod Grunwaldu, dwa dni później, odprawiono mszę na polach Grunwaldu i ruszono powolutku sobie pod Malbork. No ale tu już Malborkiem zajmować się nie będziemy, bo to jest całkiem osobna, bardzo długa historia. Co jeszcze można powiedzieć ewentualnie o samej bitwie? No, prawdopodobnie wielkiego mistrza w bezpośrednim pojedynku zabił rycerz, który nazywał się Mszczuj ze Skrzynna. To był dosyć znany w tamtym okresie rycerz w Królestwie Polskim, przedchorągiewny królewskiej, królewskiej chorągwi nadwornej, czyli nie jakaś tam hetka pętelka, tylko osoba znaczna. W bezpośrednim pojedynku wiemy, że wielki mistrz miał jedną, rano, jedną ranę na czole, drugą na klatce piersiowej, która była śmiertelna i pierwsza, tego już się nie dowiemy. Wszystkie rzeczy, które wielki mistrz miał na sobie, były w rękach Mszczuja ze Skrzynna. Szkaplerz, który miał wielki mistrz na piersi, został przekazany królowi, który potem, notabene ten szkaplerz chyba do dzisiejszego dnia istnieje. Jest w tej chwili we Wiedniu w siedzibie zakonu Najświętszej Marii Panny Szpitala Domu Germańskiego w Jerozolimie, bo tak się Krzyżacy nazywali. W każdym razie dopiero następnego dnia zwłoki wielkiego mistrza, już nagie, ograbione ze wszystkiego, znaleziono przy pomocy pokojowca wielkiego mistrza. To był prawdopodobnie polski szpieg, nazywał się Stasko von Blomen, a po prostu Staszko z Bolumina, szlachcic, rycerz z ziemi chełmińskiej. Zresztą nie tylko pokojowiec wielkiego mistrza był naszym szpionem, bo również lekarz wielkiego mistrza też był naszym szpiegiem. Jak się okazuje, mieliśmy lepszy wywiad niż Krzyżacy i znacznie więcej tego było. <laughs> Wielkiego mistrza król kazał położyć na wozie obitym czerwonym suknem i odesłać do Malborka. No i on zresztą dojechał tam wcześniej niż Armia Polska tam dotarła. Leży zresztą tam gdzieś w grobie sobie do dzisiejszego dnia prawdopodobnie. Sam Ulryk von Jungingen był wielkim rycerzem, jakby nie patrzeć, odważnym. No i śmierć rycerza go spotkała i potraktowano go jako wielkiego rycerza, aczkolwiek jego pycha go koniec końców zgubiła, bo gdyby poprowadził tą kampanię inaczej, nie skończyłoby się to klęską Krzyżaków. Na szczęście skończyło się. Jeszcze może tylko dwa słowa powiem o szyku, jaki stosowano w czasie walki. Otóż to nie jest tak, jak jest pokazane znowu na filmie, że leci jakaś taka bezładna kupa, bez programu, bez zasady, bez żadnego konceptu, jedni na drugich lecą w kupie. W rzeczywistości w tamtym czasie walczono w szyku kolumnowo-klinowym. To było tak. W pierwszym szeregu jest trzech rycerzy, w drugim pięciu, w trzecim siedmiu, w czwartym dziewięciu, do jedenastu. Jeżeli w pierwszym było pięciu rycerzy, potem siedmiu, to do czternastu. Potem była długa kolumna po czternaście szeregów. Z przodu stawiano najlepszych rycerzy. Chorągiew była zawsze w dziewiątym szeregu. Nią dawano wszystkie znaki. Wszyst- najlepiej uzbrojone rycerstwo, długie kopie, wszystko było w tym klinie. Boki tej kolumny, która pędziła tam dalej, były również uzbrojone w kopie, czyli stawało rycerstwo. Natomiast środek tej kolumny, te czternasto- czy jedenastoosobowe e, szeregi wypełniali tak zwani pocztowi. Każdy rycerz idąc do walki miał dwóch, jednego, czterech, pięciu pocztowych w zależności od zamożności. Oni byli uzbrojeni właśnie w kusze. Ubrani w zbroje strzelce, strzelcze i w kusze. W momencie, kiedy chorągiew szła do ataku, kiedy zbliżała się do atakującego w podobnym szyku przeciwnika, ci strzelcy, siedząc na koniach w pełnym galopie, mieli już uzbrojone kusze, podnosili je lekko do góry i nad głowami towarzyszy na określony sygnał oddawali salwę z bełtów. Jeżeli chorągiew liczyła powiedzmy dwieście osób, niech tam było stu pocztowych, sto pocisków leciało w stronę atakującego nas przeciwnika. Dostawały konie, dostawali ludzie, to wprowadzało totalne zamieszanie. Ten sposób strzelania nazywa się nawiją. Czyli po prostu nad głowami towarzyszy oddajemy salwę z kusz. Taki był system strzelania w tamtym czasie i taki był system między innymi walki. Jeżeli kolumna uderzyła w przeciwnika, nie odniosła odpowiedniego skutku, nie udało się, wszyscy zrobili w tył zwrot i ci najlepiej uzbrojeni w tym momencie stawali na końcu, a reszta zasuwała do przodu. Ewentualnie cała kolumna mogła się odwinąć i pojechać z powrotem, przeformować się, uzupełnić broń, naciągnąć kuszę, wymienić połamane kopie i z powrotem do ataku. I w ten sposób atakowano. Tak naprawdę Krzyżacy mieli pięćdziesiąt jeden chorągwi pod Grunwaldem i my mieliśmy pięćdziesiąt jeden chorągwi pod Grunwaldem. Oprócz, nie licząc tu litewskich jeszcze, bo tych tam było chyba ze czterdzieści. Tyle, że nasze, jak to się określa, były bardziej okryte, czyli bardziej liczne. Mogła być chorągiew słabo okryta, gdzie na przykład byli kopijnicy, ale to byli biedni rycerze i mieli albo jednego pachołka, a niektórzy nie mieli wcale pachołków. Czyli na stu kopijników powiedzmy było pięćdziesięciu czy tam iluś pachołków, czyli chorągiew słabo okryta. Normalnie podajemy zawsze liczbę rycerzy, czyli powiedzmy, jeżeli to podajemy liczbę chorągiew stu rycerzy dobrze okrytych, oznaczało, że ta chorągiew ma minimum trzystu ludzi, bo każdy z tych rycerzy miał przynajmniej dwóch pachołków. Jeżeli bardzo dobrze okryta, to mogło być nawet nie trzystu, a pięciuset. Podajemy tylko liczbę rycerzy, natomiast pachołków się nie wliczało, ale mówiło się, że słabo okryta, dobrze okryta i to decydowało o liczebności. Także to jeszcze na temat tego szyku, jaki w tym czasie stosowano. A oblężenie zamków to jest bardzo długi temat, także Malbork sobie darujemy. Nagle zaczęły się zbierać tłumy totalnego pospólstwa i ruszyło na wyprawę krzyżową. Grupę krzyżowców gęś prowadziła. No, gęś była nawiedzona, miała wizję i szła. Wybili wszystkich mieszkańców do ostatniego, dorosłych ugotowali w garnkach i zjedli, a dzieci ponabijali na rożna, upiekli i też zjedli. Poszli do biskupa, który dowodził tą wyprawą. Panie, ale jak odróżnić chrześcijan od katarów? Zabijcie wszystkich, Bóg rozpozna swoich.